Witajcie. Chciałem się czymś pochwalić. Drodzy, ci, którzy oglądali moje wcześniejsze filmiki, to wiedzą, że w tym miejscu stała wcześniej taka drewniana szafka. No ale niestety drewniana szafka to niezbyt dobre rozwiązanie na obudowę do baterii. Chciałem coś bardziej profesjonalnego, a przede wszystkim bezpiecznego. I w kwestiach bezpieczeństwa właśnie powstała w końcu taka dosyć fajna obudowa. Ona naprawdę jest bezpieczna, bo to jest solidny materiał. Półtora met-, półtora milimetrowa blacha, drodzy, a całość wyłożona matą ceramiczną o grubości trzynastu milimetrów, w niektórych miejscach nawet podwójnie. Ta mata ma wytrzymałość tysiąc dwieście stopni. Także gdyby z jakichś powodów, choć myślę, że samoistnie nie powinno się nic takiego zdarzyć, mechanicznie też nie da się uszkodzić tej baterii, ale gdyby z jakichś powodów tutaj się pojawiło, e, pojawił się jakiś ogień albo coś, no to ta szafka wszystko zdławi. Raz, że ciepło, które by tutaj powstało z jakichś powodów, będzie trzym, no będzie ta blacha ograniczała i dodatkowo tą blachę jeszcze chroni ta mata. Całość jest szczelnie zamknięta, a jak wiecie, jak jest szczelnie zamknięte coś, to w środku powietrza szybko zabraknie, a jak nie ma powietrza, to nie ma ognia, więc to zwiększa nam bezpieczeństwo. Co jeszcze? No jak widzicie, ładnie sobie te ogniwa tutaj są poukładane, kabelki ładnie również poukładane, takie trzydzieści pięć milimetrów. Już takie miałem, to takie ładnie poukładałem. Powstały takie fajne złącza. One tutaj są przykryte, tak, żeby to, o, żeby, żeby tam nawet jakby coś wleciało, żeby się tam nie zwarło, czy coś. Czyli to tak ładnie wygląda sobie w peszelku. Tutaj jest, wychodzi bezpieczniczek ładnie, tu do góry, do inwerterka. Eee, ja dodatkowo każdy pakiet mam, bo tak sobie to wymyśliłem, osobny pakiet osiemdziesiąt amper B M S Daly. Eee, każdy ten pakiet ma wyjście takie złącze. Spróbuję sobie jedną ręką podłączyć. Ja od czasu do czasu sobie... Ach, akurat teraz nie umiem sobie tego podłączyć. Ja od czasu do czasu sobie podłączam. Spróbuję drugą ręką.
I sprawdzam, w jakiej kondycji są te moje pakieciki. Wiecie co, zrobię sobie pauzę i podłączę. I to był dobry pomysł. O, no i mi pokazuje, co się dzieje z moimi pakietami. Poczekam, aż to się troszkę ustabilizuje, za jasno. O, popatrzcie, osiemnaście miliwoltów, szesnaście, siedemnaście. To naprawdę e, niewielka różnica między poszczególnymi ogniwami. Świadczy to o tym, e, że e, te P M S-y, które tutaj zastosowałem, właśnie powiedziałem już wcześniej, Daly, e, robią to, co mają robić, czyli przede wszystkim e, dbają o te pakiety. E, one zabezpieczają je przed przeładowaniem albo przed e, nadmiernym prądem rozładowania, co zwiększa, zwiększa jeszcze bezpieczeństwo tego Powerwalla. No a przy okazji widzimy, że one też dosyć fajnie radzą sobie z balansowaniem tych ogniw. Także naprawdę jest fajnie. No ja mogę sobie, tutaj mam tu jeszcze miejsce albo na jakiś dodatkowy pakiet, albo na kilka szpargałów właśnie. Eee, także jak widzicie, no jest naprawdę nieźle. Cyk, zamykamy to wszystko. No i mamy ładną, profesjonalną obudowę. I myślę, że bardzo bezpieczną. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, drodzy, no to zostało jeszcze dodatkowo e, zrobione uziemienie, bo niestety tylko inwerter był uziemiony, bo nie można było razem, razem z tym uziemieniem e, łączyć paneli, no bo producent nie zaleca. Jakaś jest upłynność i mógłby sobie, mogłyby sobie te urządzenia nawzajem krzywdę robić, tak byśmy nie chcieli. No niestety czekały na początek lata, wiosny i się doczekały panele uziemienia. A jak wiemy, wiosna, lato, pogoda kapryśna i uziemienie powstało. Jest tutaj dobite w rogu, tutaj widzicie z inwertera, tam jest następne. Jak się dobrze przyjrzycie, to widzicie na bud-, po budynku idzie przewód do góry, cyk, i tu w rogu pętelkę widać małą. O tu i są uziemione panele. No i jest teraz bezpiecznie, drodzy, i z bateriami, i z panelami, bo nie chodzi o to, żeby było coś, aby było, no ale żeby było też bezpiecznie. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to o, jeszcze jest czujka jakaś, ona współpracuje z aplikacją Evelink, w razie czego dostaje sygnał na, e, na telefon. Evelink tutaj też, drodzy, podgląda mi, e, jak wygląda, ile wyprodukowała mi fotowoltaika, czyli on sobie tutaj zlicza każdego dnia, ile e, kilowatogodzin sobie tutaj pobrało, wyprodukowało. Mogę coś tu przełączyć, wyłączyć. Zabezpieczenia, odpowiednie liczniczki. Jak widzicie, dodatkowo jeszcze tutaj mam automatyczny przełącznik, że jakby tak nagle, o, pokażę Wam zresztą, zabrakło prądu z fotowoltaiki, to prąd w domu nadal jest i nawet nikt nie wie, że go nie ma z fotowoltaiki, ale leci teraz z miasta. Ale my nie chcemy z miasta, chcemy z fotowoltaiki. Więc mamy z powrotem. Sprytny przełącznik na AliExpress można kupić. Jeśli tak już podsumowuję, to trzy słowa o moim grzaniu wody. To przeskoczymy teraz na mój sterownik grzania wody. No i przeskoczyliśmy. On wygląda właśnie tak. Troszkę inny niż Marcin Kwasiński, którego zapewne też oglądacie, bo to tematy są powiązane. Ale ten sterownik za to nie potrzebuje żadnego dodatkowego zasilania. On ma takie pasywne e, chłodzenie. Ono jest dosyć ciepła ta obudowa, ale tu się nic nie dzieje. I pokazuję skromnie, jaka jest temperatura na grzałce. Tu jest takie małe kłamstwo, bo ja czujnik odsunąłem troszeczkę. Tutaj czujnik mam wsadzony ten temperatury, bo to urządzenie przy sześćdziesięciu pięciu stopniach odłącza mi grzałkę solarną, a to grzałka po prostu przystosowana do czterech paneli, sto dziesięć woltów, tysiąc watów, bo takie mam panele, które dają razem cztery, cztery panele, nie osiem, cztery, sto dziesięć woltów, no i niespełna tysiąc watów, tak, bo one mają tam dwieście pięćdziesiąt, dwieście trzydzieści pięć watów każdy produkuje. No i teraz tak to sobie wygląda. Tutaj też konwencjonalna grzałka, dwieście dwadzieścia woltów, tysiąc pięćset watów. Ona jest podpięta tutaj, o, też przez Ewelinka i można sobie ją włączać w razie potrzeby albo pochmurnej pogody, kiedy no, ten układ nie jest tak wydajny, a trzeba dogrzać wodę. W zimę nie trzeba, bo w zimę wszystko e, nam grzeje centralne ogrzewanie. No i z ciekawych rzeczy, takich rozwiązań, no to czujniczek, tutaj jest czujniczek u mnie zalania, a tutaj jest sonda, gdyby coś tam wyciekło przy zaworach, tutaj gdzieś pociekło, to zamknie nam się zawór. Za chwileczkę Wam go też pokażę. No i on zwiększa też właśnie bezpieczeństwo naszego mieszkania, no bo odcina dopływ wody i kiedy szczeli wężyk pod zlewem, w łazience za pralką albo coś tutaj, no to odcina nam wodę. No to spójrzmy jeszcze na ten zaworek. No to hop, jesteśmy. No i właśnie jak czujnik dostaje sygnał, to robi tak. Wysyła do zaworu sygnał, zamknij. No i się zamyka. I cyka. Ja go mogę też przez komórkę, bo to urządzenie łączy się po sieci Wi-Fi. Też przez aplikację Evelink otworzyć, sprawdzić i tak dalej. Tak to wygląda. No i tutaj jeszcze moja szafka. Odseparowanie z sieci. Licznik stoi. No teraz jesteśmy na fotowoltaice.
Sonoff, który sobie mierzę, co pobrałem od Tauronu, a pobrałem mało, bo słońce, jak widzicie, drodzy, świeci. Świeci nieźle. Dodatkowe panele, które na jesień dołożyłem, na jesień, <clears throat> właściwie w lutym, co ja mówię, na garaż robią swoją robotę, one też, tak jak mówiłem, zostały uziemione. Także teraz jest naprawdę wszystko fajnie, bezpiecznie, z głową, porządna obudowa. I tak to powinno, drodzy, być.